Mnie bardzo cieszą wszystkie inwestycje drogowe, bo mieszkam na terenie województwa opolskiego, które się wyróżnia dobrym stanem dróg, a w tym dróg wojewódzkich w szczególności, ale bliższa koszula ciału, najbardziej to mnie cieszy podjęcie tematu rozwiązania tego węzła gordyjskiego, jakim jest rondo milenijne, które powoduje korki w Kędzierzynie. Jest to droga krajowa i bez udziału, bez tego impulsu ze strony samorządu województwa opolskiego zapewne nigdy nie doczekalibyśmy się próby rozwiązania tego problemu. W ubiegłym roku z, samorząd województwa zawarł umowę z projektantem na opracowanie wielowariantowej koncepcji rozwiązania tego problemu i to jest najbardziej dla mnie radosne w tym budżecie. No i kontynuacja drogi czterysta osiem, która obsługuje tereny przemysłowe ciężkiej chemii, gdzie bardzo wiele niebezpiecznych ładunków jest przewożonych. Droga jest robiona kompleksowo, z ścieżką rowerową, z całą infrastrukturą i to, to mnie najbardziej cieszy. Zatem o to zabiegaliśmy z panem radnym Węgrzynem jako wyborcy, jako wybrani z, te, z tych terenów i tego doczekaliśmy się w budżecie. I za to jestem ogromnie wdzięczna. Jeżeli już mogę coś powiedzieć, to chciałabym wyrazić najwyższe uznanie dla wszystkich pracowników Zarządu Dróg Wojewódzkich, w szczególności dyrektora Horaczuka, który w sposób profesjonalny, koncepcyjny, strategiczny prowadzi tę jednostkę przy realizacji budżetu przekraczającego trzysta milionów. To jest to nie lada wyzwanie i gratuluję i wyrażam najwyższe uznanie.